Cześć, Krzysztof Honda, witam Was w kolejnym odcinku. Jest ze mną Eryk i Klaudia. Cześć. Cześć.
Cześć, witamy.
A są bohaterami oczywiście odcinka dzisiejszego. A drugim bohaterem odcinka jest Honda NC750X, którą dzisiaj będziemy odbierali. Jest to nowy sprzęt o pojemności 750 cm3 i ze skrzynią automatyczną DCT. Eryk i Klaudia zgodzili się na udział w tym odcinku, bo też spotkaliśmy się przed zakupem, porozmawialiśmy o różnych motocyklach, wiem też, że był inny pomysł na zakup motocykla. Skończyliśmy finalnie właśnie na Hondzie NC750X i właśnie porozmawiajmy z bohaterami. Witam Was, cześć.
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 Cześć, witamy.
Powiedz mi, dlaczego wybraliście, NCK.
Wybraliśmy, dokładnie, to jest dobre stwierdzenie. Szukaliśmy pojazdu, motocykla, który będzie odpowiedni zarówno i dla mnie, jak i dla żony. I tutaj dużym takim kartą przetargową była wysokość siedzenia naszego motocykla. W tym motocyklu zarówno i ja, jak i żona dosięgamy do podłoża, więc myślę, że będziemy czuli się stabilnie, bezpiecznie. Inną taką też kwestią przemawiającą za tym modelem jest jego ekonomiczność. No, z tego, co czytałem, nie miałem jeszcze przyjemności tego sprawdzać, ale podobno 3,5-4 litry możemy zamknąć się. Ja dużo jeżdżę po mieście, więc chciałbym, żeby jednak ten sprzęt był w miarę ekonomiczny, w miarę no taki do ogarnięcia, prawda?
Potwierdzam, takie będzie spalanie w tym motocyklu, jeżeli jeździmy z prędkościami takimi doautostradowych. Jeżeli będziemy przekraczali te prędkości, to zużycie paliwa oczywiście będzie tu wzrastało powyżej 5 litrów, 6 przy dużych prędkościach, bo to miałem okazję sprawdzić. Ja tym motocyklem jeździłem. Powiedzcie mi jeszcze, czy celowo wybraliście motocykl klasy Adventure, bo wiemy, że w serii NC jest jeszcze wersja S. Mamy właśnie tutaj model, który jest X-em, czyli Adventure, klasa Adventure. Taki był zamysł? To Wam się podobało?
Tak. Kwestia wizualna też ma niemały wpływ na wybór motocykla. Wiadomo, że ile osób, tyle też opinii, tyle gustów. Klasa Adventure ma coś w sobie, no mnie przekonuje, osobiście mi się podobało to bardziej niż klasa S, ale tak jak mówię, są gusta i guściki, o tym nie należy dyskutować chyba, każdy ma prawo do swojego wyboru. W naszym wypadku padło na ten design.
Powiedziałeś, jeszcze raz, czekaj, to wytniemy.
Tak, może właśnie, tak.
Powiedziałeś, że głównie miasto, ale widzę kufer domontowany, więc powiedz mi od razu o dodatkach, które dodaliście do tego motocykla.
Dodaliśmy na razie gmole do motocykla oraz kufer centralny, który mam nadzieję posłuży dość dzielnie w mieście, ponieważ ja pracuję jako trener personalny i na co dzień przemieszczam się z dużą torbą treningową. Tą torbę muszę gdzieś włożyć i dlatego tutaj motocykle sportowe raczej nie zdałyby się w moim przypadku, a kufer centralny mam nadzieję, że pomieści no, takie najpotrzebniejsze elementy w moim zawodzie.
Tak, kufer jest dodatkowy, bo tak jak Pokażę Wam za pomocą tego kluczyka. Tutaj w każdym tradycyjnym motocyklu jest zbiornik paliwa, natomiast właśnie w Hondzie NC mamy duży schowek. Jeżeli chcecie zobaczyć pełny test tego motocykla, wejdźcie na nasz kanał Honda Plaza TV, wpiszcie NC750X i także zobaczycie właśnie pełen test tego motocykla. My próbowaliśmy tutaj zmieścić kaski różnego rodzaju i powiem Wam szczerze, do tego schowka zmieszczą się kaski praktycznie wszystkie. Gdzie jest więc zbiornik paliwa? Pokażmy to. Po przekręceniu w drugą stronę kluczyka podnosi nam się tylne siedzisko i tutaj możecie sobie zatankować motocykl, więc jest to zupełnie inaczej niż w standardowych motocyklach. Na pewno zdziwienie innych motocyklistów na stacji, co Wam gwarantuję, że tutaj będziecie tankowali motocykl. Kto zna oczywiście serię NC, jest do tego przyzwyczajony.
Tak, to jest duży też plus na środek ciężkości, ponieważ jak nie mamy właśnie tego zbiornika w tej części centralnej, ale pod siedzeniem, środek ciężkości jest przeniesiony, więc myślę, że niezależnie od tego, ile paliwa będzie w tym baku, nie będzie to zważało na jakąś taką stabilną pracę na tym motocyklu, więc to duży plus, szczególnie dla drobniejszych istot.
Muszę Was zapytać. Macie schowek, macie kufer, więc będą też podróże.
Miejmy nadzieję, że tak, że się odbędą.
Czy mogę tak stwierdzić, że ten schowek będzie dla Ciebie, Klaudia, a ten kufer dla Ciebie?
Wstępnie możemy tak uznać, aczkolwiek patrząc na nasz bagaż wyjazdowy, myślę, że te role mogą się <laughs> zamienić.
Rozumiem. Rozumiem także, że oboje będziecie jeździli na tym motocyklu w roli kierowcy.
Jak najbardziej. Obydwoje mamy prawo jazdy, zarówno ja, jak i żona. Nie wiem, czy będę dobry jako plecaczek, bo może to trochę przeszkodzić Klaudii w jeździe, ale w pojedynczych podróżach na pewno da sobie radę.
Pytanie o skrzynię automatyczną. Wiem, że chcieliście, szukaliście takiego motocykla, jakby tego automatu się nie baliście.
Ja szukałem, tak, to jest też, trzeba podkreślić, że właśnie żona raczej jest zwolennikiem klasycznych rozwiązań i tutaj szukała normalnych skrzyni biegów. Ja jestem zwolennikiem automatu, to jest wygoda. Po mieście to jest olbrzymia wygoda i myślę, że każdy, kto doświadczył takiej jazdy na automatycznym sprzęcie, pewnie przyzna mi rację, że po mieście, gdzie się zbytnio nie rozpędzamy, nie szalejemy, nie wariujemy, to skrzynia automatyczna na pewno jest ułatwieniem znacznym.
Ja uwielbiam to rozwiązanie w Hondzie i pod skrzynią automatyczną DCT w Hondzie się podpiszę. Powiedz mi, Klaudia, czym ty jeździłaś wcześniej? Czy jest to twój pierwszy motocykl, na którym będziesz jeździła?
Nie, jeździłam wcześniej Suzuki SV 650S ze skrzynią normalną, manualną. No, przyzwyczajona byłam, że zawsze tą nogą się operuje.
Stąd był pomysł, żeby kolejny motocykl był z manualem.
Teraz trzeba będzie zmienić te przyzwyczajenia, ale trzeba iść duchem czasu.
Spotkamy się za jakiś czas, mam nadzieję, na serwisie, jeżeli przyjedziecie. Jestem pewien, że powiesz, że już nie chciałabyś motocykla z manualem. Bardzo często to słyszę właśnie przy odbiorze motocykla. Kiedy ktoś kupuje pierwszy raz automatyczną skrzynię, mówi, że już by nie zamienił. Podobnie jest w samochodach, więc działa to w dwie strony. Szybko możemy ruszyć też w mieście, nie męczy nas wciskanie ciągle klamki sprzęgła. Więc i wiem, że jest to dobre rozwiązanie. Powiedz mi, czym ty jeździłeś wcześniej przed tym motocyklem?
Ja jeździłem akurat skuterkiem, maxi skuterem, bo dokładnie Aprilią 500, Aprilia Atlantic.
I przyznam szczerze, że to było dla mnie rewelacyjne rozwiązanie. Olbrzymi też kufer, bagaż wewnętrzny, wygodne siedzisko, no i automat, który po mieście dla mnie jest dużym, dużym ułatwieniem.
No właśnie, to jest to, że łatwo się tobie będzie na pewno przesiąść na automat, ale myślę, że i każdemu, bo obsługa jest żadna.
Zapewne łatwiej niż Klaudii, tak.
Czy myślicie jeszcze o jakichś dodatkach do tego motocykla?
Tak, chciałbym jeszcze zamontować w przyszłości gniazdo ładowania, ponieważ na takie dłuższe wyprawy na pewno przyda się jakieś gniazdo USB bądź gniazdo zapalniczki.
Eryk, często mi zadają widzowie pytanie, jak będą wyglądali o danym wzroście na sprzęcie. Powiedz mi, ile masz wzrostu i czy mógłbyś się przysiąść do tego motocykla?
Oczywiście, ja mam 185 cm wzrostu. Jak to wyglądało w moim wykonaniu?
Jak to motocykle klasy Adventure, one są trochę podniesione, więc zobaczcie, przy wzroście 1,80 m wyglądalibyście tak.
Tak, pozycja jest komfortowa.
Ja mam 1,78 m, więc wyglądałbym podobnie. Nie ma problemu z zajęciem wygodnej pozycji.
Nie ma. Pozycja zajmuje się bardzo wygodnie, siedzi się wygodnie i ta pozycja też wyprostowana. No na pewno ścigacze mają coś sobie, to trzeba wybierać albo sercem, albo rozumem po mieście.
Tak.
Pozycja wyprostowana będzie z pewnością przyjemniejsza.
Jeszcze prosiłbym Cię, żebyś położył dłonie na kierownicy.
Oczywiście.
Zobaczcie, jeżeli będziecie jechali w trasie, pozycja jest bardzo wyprostowana. Ja serię NC właśnie za to lubię, że jedziemy w dalekie trasy wygodnie i podróż nas nie męczy. Nie leżymy na tej kierownicy, więc także nie musimy jechać z dużą prędkością, żeby wiatr nas odciągał od kierownicy. Mamy też szybkę. Ona nie jest za wysoka, można sobie deflektor zastosować, ale myślę, że tutaj nie ma potrzeby. Przy takich prędkościach autostradowych ta szyba daje radę. Dobrze, Eryk przeszedł test. Poproszę Klaudię. Klaudia, czy zdradzisz nam? Nie pytam o wiek, bo takich rzeczy to byś mi nie zdradziła. Ale...
Myślę, że to widać, że jestem nieco niższa. Niestety zaledwie 163.
Dobra.
Ale dosięgam, dosięgam.
Ale to jest bardzo ważny test, bo wiele dziewczyn właśnie pyta, czy nie byłyby za niskie na dany motocykl, czy nie szukać czegoś niższego. Więc poproszę cię, żebyś wsiadła na ten motocykl. 1,63 m. I zobaczcie, motocykl klasy Adventure NC750X. Lekko tylko paluszki dotykają ziemi, ale nie będzie z tym problemu. Jest też automat, który na pewno ułatwi jeżdżenie tego typu sprzętem. A tak wygląda Klaudia na motocyklu NC750X. Pięknie. Eryk, powiedz mi, czym zajmujesz się na co dzień?
Na co dzień jestem trenerem personalnym, trenerem zajęć grupowych w sieci klubów Zdrofit. Tam prowadzę zajęcia z crossa, z tabaty, z boksu, samoobrony, więc wachlarz zajęć jest niemały. Zapraszam serdecznie.
Czyli jeżeli ktoś z naszych widzów chciałby skorzystać z Twoich usług, to może się zgłosić.
Zapraszam, polecam się na przyszłość, tak jest, zapraszam.
Dobrze, namiar tutaj dam na dole w opisie filmu. Powiedz mi jeszcze właśnie jak jest z tą aktywnością. Coraz więcej my Polacy się ruszamy.
W tej chwili bieganie to sport narodowy. Powiedz mi, ile czasu na taką aktywność doradziłbyś komuś, kto chce zaczynać lub komuś, kto jest już bardziej zaawansowany, ile tygodniowo musiałby ćwiczyć?
Osobom początkującym z pewnością zaleciłbym co najmniej 2 treningi tygodniowo. Pamiętajmy, że ta częstotliwość też jest uwarunkowana od wielu czynników, ale 2 razy w tygodniu po godzince na pewno nikomu nie zaszkodzi, a przyczyni się do jakiejś tam zdrowej aktywności, zdrowego trybu życia. W połączeniu z odpowiednią dietą, ze zdrowym odżywianiem na pewno będzie już dobrze. Osobom bardziej zaawansowanym 3 treningi tygodniowo powinny wystarczyć, żeby zachować pełną sprawność.
Dobrze, wiemy, czym się zajmuje Eryk. Klaudia, powiedz, czym ty się zajmujesz i czy się jakoś uzupełniacie?
No ja tak trochę uzupełniam, a właściwie to chyba Eryk bardziej mnie uzupełnia. Ja jestem dietetykiem, pracuję z osobami, które chcą się odchudzić, ale też takimi, które cierpią na jakieś żywienio zależne choroby.
Dobrze, to ja muszę zadać to pytanie. Eryk, czy jak chcesz zjeść coś niezdrowego, musisz się chować przed Klaudią?
Czasami tak się zdarza. Zwłaszcza przed walką, tak?
Przed walką tak, przed walką tak. <laughs> Wtedy może być knockout kuchni. <laughs>
<laughs> No właśnie miałem pytać, jak nie chcesz być znokautowany wcześniej.
Jeżeli chodzi... Każdy ma swoje słabości. Ja mam taką słabość, uwielbiam słodycze, uwielbiam czekolady, więc jeżeli chcę sobie zjeść troszkę większą porcję, a moje porcje mają możliwości, to muszę się schować przed żoną, bo nie popieram moich zapędów do tych umiłowań.
Klaudia, czego więc się wystrzegać w diecie?
Na pewno cukru i tłuszczu, zwłaszcza takich potraw wysoko przetworzonych, serwowanych zwykle w daniach na szybko. Tam olej nie jest zbyt często wymieniany i też nie jest niestety pierwszej jakości, więc myślę, że to jest taki pierwszy.
Rozumiem, no ale aktywność oczywiście fizyczna także tutaj musi być, żebyśmy po prostu zdrowo nie tylko się odżywiali, ale i żyli, prawda?
Tak, myślę, że się wzajemnie uzupełnia. Zdrowa dieta, przede wszystkim rozsądna dieta, tak? Bo nie ma co przeginać, skrajności nigdy nie są dobre, ale delikatna aktywność, wystarczy wyjść na rower, popływać, pobiegać, na spacer przejść, prawda?
Tak, tak.
Nie tylko telewizor, no jakieś racjonalne odżywianie i to wszystko gwarantuje nam.
Ale oczywiście program Hondy musi lecieć.
Tak, nie inaczej.
<laughs> Tego nie omijamy.
To ja to podsumuję tak, to wy się fajnie zdrowo uzupełniacie, jesteście wspaniali i fajnie, że też dzielicie swoje pasje.
Dziękujemy, staramy się.
W tej chwili dochodzi oczywiście pasja motocyklowa do Hondy NC750X, bo ja jestem tego pewien, że będziecie z tego sprzętu zadowoleni.
Dziękujemy.
To ja dziękuję. Dziękuję za udział w odcinku.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję. Wam dziękuję, że byliście ze mną. Proszę o lajki, subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym odcinku Krzysztof Honda. Cześć!